Natalia, żałujesz czasami, że jest Krzyś?
Nie.
Ja też nie.
Nie, coś.
Ale jakby go nie było, to bym mógł grać ile chcę. <laughs> Nie, nie, nie.
Może w końcu mogłabym pospać do 10:00?
No, w sumie fajnie, jakby go nie było.
Co tutaj tak spokojnie i cicho? Nikogo nie ma w domu?
Gdzie jest Krzyś?
Tutaj też pusto, nie ma go. Co się stało?
Nie ma Krzysztofa? Sami w domu? O co tutaj chodzi? Czyżby spełniło się nasze życzenie? Natalia.
To ja nie.
Spowodowaliśmy, że nasz syn zniknął.
Spowodowaliśmy, że nasz syn
zniknął! Yeah! Stop, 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 stop.
Co się stało? Co się stało?
Jesteśmy dorośli. Jesteśmy dorośli.
No tak.
Zrób mi herbatę, siądźmy na kanapie.
Wypijemy ciepłą?
W ciszy.
W spokoju.
Bez krzyków. O, patrz, Natalia, nie ma klocków na ziemi.
O Boże.
<laughs> Chodź po herbatkę.
Dobrze, kochanie. Może muzykę klasyczną?
O!
O.
Fantastyczne, kochanie. No nie wiem, skoro jesteśmy już sami.
Tak, kochanie?
Myślałem, że może obejrzymy film.
Zaraz będzie ciemno. I've been loving you too long to stop now.
Czasami się zastanawiam, czy ja tego będę żałował, czy co ja dla was robię, Boże. Ech.
You're tired
You're one ugly motherfucker.
and you want to be free. My love is growing stronger as you become a
Oh, Jesus Christ!
<laughs> Idź się synku pobaw. <laughs> Natalia, całe szczęście, że synek nie zniknął.
Damian?
Tak naprawdę byłoby mi bardzo przykro, gdyby go nie było w naszym życiu.
Oczywiście.
Bycie rodzicem nie ma żadnych wad.
Happy Christmas. It's Christmas. Merry Christmas. Merry Chrysler.
Ho, ho, ho!
Wśród nocnej ciszy.
Głos się rozchodzi.
Co roku dokładnie ta sama piosenka w ogóle otwiera.
Aj, siostry, siostry to są niepobite.
Dzisiaj wyjątkowy dzień. Moi kochani, z okazji świąt chciałbym wam życzyć.
Kasy, chlania i ruchania, a nie jakiegoś pierdolenia o zdrowiu, szczęściu, pomyślności.
A my oczywiście będziemy otwierać prezenty. Mikołaj nie miał w tym roku papieru świątecznego, zostało z urodzin, więc tak to wyszło. A cóż to? Natalio, co to jest?
Damianie!
O, pachnie mi jak... Czyżby to nowe majtki?
Czekaj.
O Boże, toż to prosto z Japonii prezenty od Natalii brata.
O mój drogi.
Natalii brat wybrał się do Japonii i do Korei, bo sobie takie tournée robił przez miesiąc i sobie jeździł z krajem do kraju jak bogacz. I tam też udało mu się upolować Shadow Tower Abyss dla swojego ukochanego... Kim jestem dla niego?
Szwagra.
Dla ukochanego szwagra Damianka. <laughs> Ho, dzięki stary. Bardzo długo oczywiście polowałem na to. Sam będąc w Azji byłem napalony, ale nigdy mi się nie udało zdobyć, więc jestem super szczęśliwy, że mi sprezentował to Tomasz. Natomiast jest pewien problem w tym wszystkim, Tomek, wiesz? Bo teraz nie mamy po co jechać do Japonii.
Jaki? Aha. Na ramen.
Nie, nie opłaca się, musi być jakiś gol, więc widzowie napiszcie mi, jaką kolejną japońską grę będę musiał sobie upatrzyć jako cel, bo Tomasz zepsuł imprezę i kupił mi Shadow Tower Abyss.
Nie? Nie no, dobrze, że kupił. To bardzo dobrze. Bardzo miło z jego strony.
No czekaj, bo troluję, no.
Aha. Tomek, dzięki za maseczki.
Gra to jest warta około 200 zł. Tomkowi udało się kupić gdzieś w podobnej cenie, bo tu mamy 7000 jenów. Nie wiem ile to jest, ale pewnie tutaj widzicie, o tu jest jej wartość z price chartingu, ile kosztuje, a tu tyle, ile zostało zapłacone za grę. Abyście wiedzieli co, za ile i gdzie.
Pamiętam, że mówił, że historia z tą grą jest taka, że już bardzo mu się nie chciało <clears throat> chodzić po tych wszystkich lumpach, bukofach i w ogóle i stwierdził, dobra, ostatni Pójdę, zobaczę i okazało się, że w ostatnim było, więc szczęśliwy traf.
A i w ostatnim było, no. A i do tego jeszcze dorzucił tutaj mi Shin Megami Tensei. Moi kochani, ja oczywiście wszystkie Shin Megami Tensei kocham.
Mhm.
To jest, nie wiem czy port, ale tak mi się wydaje, taki port remaster chyba trochę gry, która oryginalnie została wydana na, nie wiem, Sega CD czy coś tego typu, jakieś stare, to już za stare dla mnie jest, nie wiem.
Tak dawno temu?
Może na NES-a też była, więc, ale ja chciałem to na Playaka właśnie wersję, bo jest to tak zwana ta wersja najlepsza graficznie, ostateczna, więc fajnie, że trafiła do mnie.
Oka. Mhm.
Kupił ją za 1800 jenów, to pewnie jakieś groszowe sprawy, nie wiem, 30 zł, 50 zł.
No fajnie. 1800.
Nie sprawdzałem, ale jestem z ciebie, Tomasz, dumny. Mam nadzieję, że będziesz jeździł tak co miesiąc i kupował mi gry. Naprawdę.
Co miesiąc to może za często chyba.
Co tydzień. Co tydzień!
<laughs> Codziennie.
I want more. And I know I shouldn't.
Natalio! O,
<gasps> Boże, dziękuję ci, Damianie.
100 lat!
Czy to nowe perfumy?
Tak może...
Chanel Mademoiselle?
Nie powiem, nie powiem.
<clears throat> No dobra.
O, kto by się spodziewał?
Wow.
To gry wideo!
To gry wideo. I to jakie gry wideo?
To co dostałaś od Mikołaja?
O. No, dostałam od Mikołaja wymarzonego Ratchet i Clanka. Zawsze chciałam w niego zagrać. <clears throat>
Szybko wszedłem na Traderę, jak tylko kupiłem se Playaka. W ogóle powinniśmy Playaka pokazać, że kupiłem, nie zapakować to pudło.
O. Za późno już.
Dobra, wyobraźcie sobie, że mam tutaj pudło i w środku jest Playak.
<laughs>
Wow, PlayStation też kupiłem!
Wow! Wow! Musisz zrobić na nim tę solówkę jak ten Nintendo 64, te dzieciaki, nie? Na święta.
Dwie gry, które szybko dziabnąłem, bo oczywiście Death Stranding to była gra, dla której ja chciałem tego Playaka, a Ratchet i Clanka to ja już skończyłem dawno i niestety żałuję, że go skończyłem, bo skończyłem go na zwykłym kontrolerze i ominęło mnie bardzo wiele.
<clears throat> No, dużo fanu cię ominęło.
No, ale teraz zacząłem grać ponownie, tym razem po polsku nawet jest na PlayStationie, więc w ogóle myślę, że to jest idealna gra dla jakiejś tam młodzieży i dzieciaków, ale dorośli też tu odnajdą swoją zabawę, bo mi się ta gra bardzo podoba.
Ulala.
Czasu minęło trochę, a ta gra i tak wygląda niesamowicie na playa kupiące. Jestem w szoku, nie, że to tak
Daj spokój, to jakaś stara gra.
makabra, nie? Jaka to jest grafa w ogóle, ja pierdzielę.
<laughs> Lepsza niż w Metroidzie.
No cóż. O, to akurat trudne nie jest, ale... Ratchet i Clank jest wart tyle aktualnie. Nie wiem ile tak naprawdę, a wydałem tyle, to już pewnie była cena. Więc fajnie, cieszę się, że to jest u mnie. A co do Death Stranding, to warta jest tyle. Zakładam, że około 200 zł, a ja zapłaciłem około 100, więc połowa ceny pewnie coś takiego.
Dobry deal.
Dobry deal. Death Stranding jak na razie bardzo mi się podoba. Jestem w szoku, jak bardzo mi się podoba ta gra, chociaż tak jest uważana za taki walking simulator, ale to o tym później w filmiku.
A bardziej niż pierwsza część?
Tak, jak na razie bardziej niż pierwsza część.
Oho.
How does it feel to be back in the saddle?
Works same as it ever was.
A do tego kupiłem jeszcze Saga Frontier. <laughs> Sonic Frontier. Moi kochani, nie jestem fanem Sonika, nigdy nie byłem, nigdy nie będę. To nie jest coś dla mnie.
Koniec, koniec, koniec dyskusji.
Nie, nie, nie.
Nie?
To jest pierwszy Sonic, który mi się spodobał. Jestem zaskoczony, jak dobrze mi się w tą grę gra.
Niemożliwe. Mhm.
A to za sprawą tego, że tak, jest to otwarty świat, ale jest to od groma mini takich torów przeszkód, które robimy, takich wyzwań, które trzeba zrobić. I to wszystko jest całkiem fajne. Nie wiem, jak ta gra się trzyma, jeżeli chodzi o czas, bo może za 15 minut mi się znudzi, ale jak na razie totalny sztos, jestem zakochany w Sonicu. Wydałem na niego tyle. Nie, tyle jest warta, przepraszam, tyle jest warta.
Okej, tu jest warta, tak.
Tu jest warta, a tyle zapłaciłem.
Wartość jest.
Kupiłem oczywiście na Traderze, tam nie wiem, za chyba 100 koron, coś takiego, więc super cena.
Super partia, kurwo! Super partia! A tutaj mamy jeszcze coś. Uuu, a to jest coś, nie widziałam tego.
O, tutaj jest już coś fajnego, kolekcjonerskiego. To, moi kochani, jest Spawn.
Spawn.
Jest to gra Spawn. Jest to gra na PlayStation 1. Jest to bijatyka. Ja nie jestem największym fanem bijatyk, ale była okazja kupić w dobrej cenie, bo wydałem na nią tyle. To jest tyle.
A warta jest tyle.
A Walta la jest tyle. Więc to oczywiście to jest do kolekcji. Ja bardzo chcę mieć wszystkie Spawny. Czytałem komiksy, nie jestem jakimś tam giga fanem, ale jestem zaznajomiony z serią. Osobiście uważam, że...
Na półeczkę kolekcjonera Playaka jedyneczki. Zaraz trafi tam o. I jedziemy z kolejnym prezentem.
A bo ja lubię Spawna, ale bijatyk za bardzo nie lubię, więc kiedyś może jak przyjdą jacyś koledzy, których nie mam, to włączę, zagramy. A, Natalio!
Wow, jaki wielki prezent!
O!
Co to jest?
To na pewno nie są gry wideo. Czy to jest sweter? O, tu...
Ile gier!
O mój Boże! To gry wideo! Jestem w szoku! O, teraz się udało. Dobry rzut, dobry rzut.
No, dobry, dobry. Oh my god, tutaj mamy switchowy wachlarz, patrzcie.
Od czego zaczynamy? Weź, bo tam psujesz mi.
No jak psuję? Jakąś komedię.
Weź, ja lubię moje gry, nie psuj mi.
Jakąś komedię tutaj chciałam.
Ta komedia, twoje życie to komedia. <laughs> Moja droga.
Tak, bo jestem z tobą.
Hey, excuse me, princess.
Tomb Raider! Ale fajnie, że udało mi się Fajnie, że udało mi się dostać od Mikołaja tego Tomb Raidera. Został kupiony on za połowę ceny, ponieważ jest pudełko uszkodzone.
Mhm. Mikołaj mu dał cynk, że połowę zapłacił.
Tak, tak. <laughs> On jest taki tutaj wgnieciony, gdzieś się rozwalił i ktoś odesłał z powrotem, chciał kasę.
Bo to renifery ten nadepnęły na niego, dlatego.
A, samice renifer. Z tego pakietu udało mi się ograć czwórkę i piątkę. Piątkę nie wiem, czy skończyłem. To jest pierwszy Tomb Raider, w jakiego grałem, to właśnie z Chronicles. Czwórka to był następny, który skończyłem i szóstki jeszcze nie ograłem, ale pracuję nad tym i na pewno ją skończę. Jest ciężko. <laughs> Natomiast warta jest tyle. Na pewno będzie teraz rosła w cenę po tym, jak zostały ogłoszone nowe Tomb Raider.
Nowe Tomb Raidery, tak.
No to teraz będzie jazda, nie? A jako iż są święta, to Natalia, zrób mema. No będę grał.
Będę grał w grę.
Dziękuję. To jest świąteczny mem, prawda?
Tomb Raider.
Noworoczny.
Noworoczny. <laughs> A, dobra. A i jeszcze do tego jest Metroidzik. Ej. Nie pozwalaj sobie, gówniaro. Jeżeli chodzi o Metroida, to jestem bardzo, ale to bardzo zawiedziony. Grę tą ukończyłem. Liczyłem na coś więcej, liczyłem na to, że wreszcie ta seria gdzieś tam ruszy dalej, ale no
Liczył na to, że może Samus wystąpi w bikini tym razem, a tutaj nic z tego.
na przykład nic z tego, nie, gra utknęła na czasach GameCube'a i tak naprawdę nic tam za wiele się nie dzieje, a te eksperymenty, które tutaj zostały zrobione, wyglądają, jakby zostały zrobione na odpierdol!
No bo były.
Bo były. <laughs>
<laughs> To nie są żarty, to fakty.
Do tego jeszcze Super Rare doszła do mnie gierka Vigil. Od Vigilante chyba.
Mhm.
To jest Metroidvania z bardzo unikatową grafiką.
Poka.
To jest dość cenna gra. Widziałem, że od razu zaczęła rosnąć w cenę. Ja jak widzę taki artstyle, to od razu jestem frajer i kupuję. Warta jest aktualnie tyle. Więc nie jest to tania gra. Nie wiem dokładnie ile, bo nie sprawdzałem od tam, nie wiem, miesiąca, ale wydałem na nią tyle, kupiłem ją po prostu, zrobiłem preorder z Super Rare. Super Rare dalej tam fajne gry potrafi wydać, jeżeli chodzi o Limited Runa, to jest ciężko, ale i również pojawił się Limited Run. <clears throat> Ogromny zawód.
Czemu?
Gex, no bo to jest taki port, że... No właśnie, bo to jest tylko port, który nie za wiele zrobili w nim. I Gex niestety, no już nie wygląda tak dobrze i bardzo ciężko się w to gra. Trochę podobnie...
A może już jesteś za stary?
Może, ja też nigdy nie byłem jakimś tam największym fanem Gexa. Udało mi się skończyć tylko jedną część, to była taka część z telewizorami i pilotami. Wydaje mi się, że to jest dwójka, ja zawsze mówię trójka, ale to chyba była dwójka. W każdym razie kupiony został on w sklepie, najnormalniej w świecie, za tam, nie wiem, 150 zł, 500 koron, tutaj wydałem tyle, o. A wart jest tyle, no.
A wart jest tyle.
Więc cieszę się, że ten Gex w mojej kolekcji jest, bo mi brakowało jednego Gexa i ciągle nie mogłem go kupić i prawda jest taka, że kupienie
Kapienia.
Zakupy tej trylogii kosztowałyby mnie tyle, co ten brakujący jeden Gex. A tak mam tą trylogię, więc super. U!
O, co tu masz? Co to jest? Uuu, Final Fantasy Tactics.
Nie mówi się final.
I'm sorry, Final Fantasy Tactics.
It's no problem, Natalie. This is Final Fantasy, motherfucker. Final Fantasy. Ja bardzo lubię Tactics. Ja to jest nostalgiczna oczywiście gra. Wygrała grę roku strategiczną. To jest dopiero...
O tak? O, jaki piękny arcik.
No w ogóle... No to prawda, art style ma niesamowity.
Wow.
To jest chyba ten koleś, co robił też Bravely Default i Nier Automata.
No tak wygląda.
Nie jestem pewny, tak wnioskuję po prostu po art stylu. Osobiście zawsze uważałem Tactics za świetną grę.
Hmm?
Gram w nią teraz. Jej największy problem został rozwiązany, bo wreszcie jest dubbing, a jest to gra przegadana. Dzisiaj po prostu czyta te dialogi średniowieczne. Wiesz, o jakich dialogach mówię na pewno.
O, no, no.
And then Sir Gustafson said today of the fourth year of the cunning times of the pretty.
Do.
Activist, yes.
No taki stylizowany, starożytny, stary język.
No, taki ten. Styli, no. Więc fajnie, że ktoś to czyta i można wreszcie normalnie się w tą fabułkę wciągnąć. Walki niestety nie odpowiadają mi, a raczej każda inna strategia, którą włączycie z tego roku czy z ostatnich 10 lat, będzie robiła to, co Final Fantasy Tactics plus wiele, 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 wiele innych rzeczy. Po prostu jest to ubogie w dzisiejszych czasach. Polecam Fire Emblem, jeżeli ktoś by chciał, ale jeżeli ktoś chce nostalgicznego tripa zrobić, to jak najbardziej powinien sobie to włączyć. Ja nie zgadzam się, że to wygrało strategię roku, ale to tylko moja opinia. Kogo to interesuje, nie Natalia?
No właśnie, kogo to interesuje?
No. <laughs> Bardzo, ale bardzo cieszę się, że trafiła do mnie Shantae. Mam wszystkie Shantae, zbieram oczywiście bardzo mocno. Została ona zakupiona w lokalnym sklepie za tam, nie wiem, 500 koron, więc cena była taka normalna, tam 100, nie wiem ile to jest 500 koron, teraz ile to jest 500 koron? 200 zł jest coś pewnie, nie? O. Może zastanawiam...
Nie.
Co?
Nic. Jak nie więcej.
Co? <laughs> Może zastanawiacie się, dlaczego nie kupiłem wersji na Game Boy Advance, bo jakby nie było, jest to gra, która też została wydana na Game Boy Advance. A to z jednej prostej przyczyny, że prawda jest taka, że jeżeli będę chciał w nią zagrać, to na pewno nie zagram na nią w Game Boyu, aczkolwiek fajny byłby to trip, taki nostalgiczny.
Na Game Boyu.
A co powiedziałem?
W Game Boyu.
O Jezu, no ja to w Game Boyu gram, ty grasz na Game Boyu. I grę, którą bym kupił w takim wydaniu Game Boyowym, na pewno bym mi nie otworzył, bo by mi chyba serce pękło. Więc tak naprawdę to jest jedyny chyba, co bym chciał w mojej kolekcji, jeżeli jest, no.
Tak.
Do you have ever dream that you dream, that you do, that you...
You want, you could do so, you do, you could, you...
Natalia!
Damianie!
Proszę, to kolejny prezent dla ciebie.
To Boże, wszystko dla mnie.
Tak, bo to ty, ja uderzę w mikrofon, jak będę otwierał. No otwieraj, otwieraj, otwieraj.
Dobra, dobra.
Nie ma co tutaj przyciągać, moi drodzy. Te święta są udane.
Wow, dzięki Mikołaju.
O, thanks Santa Claus.
Gdzie są moje perfumy? Bitch.
<laughs> Oj, uderzyłem cię w twarz. Wow, jaki szok.
Ho, ho, ho.
Przewidywałem sweter, a są to gry wideo na PlayStation 2. Moi drodzy,
O Jezu, ile tych gierów.
oprócz tej gry, a tu ten Xbox jest, to może zacznijmy od Xboxika tak szybciutko.
I jeszcze Xboxik tu jakiś jest. Dobra.
Neighbors from Hell. Ja uwielbiam gry na Xboxa, wiem, że bardzo mało ludzi zbiera w ogóle gry na Xboxa Classica. Ja jestem wielkim fanem Xboxa Classic. Na tą grę wydałem, nie wiem, 80 koron. Tyle, to jest tyle wydałem.
No, warta jest tyle.
Warte jest tyle. Tutaj nie chodziło o żadną wartość, to jest tytuł nostalgiczny, który ja ukończyłem na wakacjach, uwielbiam tą grę. O Jezu, wszystko zrobiłem na 100% kiedyś.
Na wakacjach ją grałeś? Czy to jest gra o wakacjach?
<laughs> Nie, to są na wakacjach, Neighbors from Hell na wakacjach, tak to się nazywało po polsku, więc trochę zagmatwałem słownie.
Aha. No właśnie nie było wiadomo, o co chodzi.
A do tego poszliśmy z Natalią na lumpy. I może po prostu pokażę filmik z lumpów, jak to wygląda.
Mhm, to się...
Dobra, takiego strzału dawno nie miałem. Jestem w lumpeksie, całkiem niezły. A na półeczce ja pierdolę, Iron Chief. <laughs> Ale jazda. Jeszcze widzę, że to jest gra na DS-a, której nie mam w sumie. Nie wiem, po ile są gry, ale o ja, Little Big Marvel Super Hero Edition? No ale jazda. Trochę jest. Tam z tyłu zaraz sprawdzę. Junior Burger. Sonic Super Riders? Ja pierdziulę. Philosopher's Stone, wow. Tu mam jeszcze GTA? Chciałem tylko powiedzieć, że to jest prawdopodobnie najlepszy strzał. Ja pierdzielę, jaki w życiu zrobiłem. Ha, ha, ha. Jako iż mieliśmy teraz miesiąc przerwy i nam się troszkę nudziło, nie było za wiele do roboty, to sobie po lumpach chodziliśmy i udało mi się kupić kilka tytułów. Zacznijmy może od dwóch Soników. Ty, w ogóle ile? Trzy Soniki aż wpadły, dopiero zajarzyłem w tym miesiącu.
No, czas na dziarę.
<laughs> Nie jestem zaznajomiony, nie są to tytuły, które ja znam.
No to poznasz.
Sonic Riders to na GameCube'a mam, to wiem, gdzieś włączyłem, to się ścigamy się, ale Sonic Heroes?
Mhm.
Ciężko powiedzieć, co to jest.
No, wygląda jak bijatyka z Sonika.
Myślisz?
No, zobacz tutaj.
Super Smash Brothers?
No, coś takiego.
Może ma rację, ty.
Może. Nie wiem, strzelam tak.
<laughs> Ja też nie wiem, co to jest, ale do moich Soników trafiło. Ja w ogóle w Soniki mam czasami taki odchył, że gdzieś sobie włączam, tak jak ostatnio z tym tego, nie? Frontier. Ale w lumpeksie ni stąd, ni zowąd w ogóle pojawiły się dwa tytuły. Nigdy w życiu nie sądziłem, że ten tytuł zobaczę, że tak powiem, na dziko w naturze, który sobie tam gdzieś biegał, a i go upoluje. <laughs> Iron Chief.
Straszny gniot, straszna kupa, strasznie...
Tak, najlepsze jest to, że ja ją włączyłem, bo ja mam, to jest druga wersja, mam już drugą taką. Ja za swoją tam przedtem zapłaciłem pewnie ze 150 zł, a tym razem za, nie wiem, 10 kupiłem złoty ją w lumpie. Więc niesamowity strzał. To jest kolekcjonerska gra, która kosztuje dużo, bo jest od Feniksa, wydawcy, który wydawał bardzo mało, jest bardzo znany z tego, że robił krapy, ale do kolekcji jak znalazł, ale Bloody hell, Harry
Ale... Co to? O, Harry Potter i to jeszcze angielska wersja.
and the Philosopher's Stone. Oczywiście ta gra różni się od wersji PC-owej, którą my ogrywaliśmy, to jest wersja konsolowa, nieograna przeze mnie nigdy, te konsolowe to są niepokończone. Ona się, mówię, różni, nie wiem jak dużo.
Mhm.
Anyway, warta jest kupę kasy, bo warta jest to tyle.
Wow, co za kwota!
No, nieźle, nie? A wydałem na nią 10 zł, czy tam 15, więc super, nie?
Niesamowite. No, ten lumpek to był jeden z lepszych to jest ogólnie.
Super jestem. To był jeden z najlepszych wypadów, nie?
No, no, no.
A do tego udało mi się wygrać na aukcji grę pod tytułem Roof Trigger. I jest to platformówka a la Ratchet i Clank, czy może Jak and Daxter. No oczywiście, że ona nie jest tak dobra jak tamte pozostałe gry, może chcesz sobie podotykać.
No, to daj.
<laughs> Ale jest taki, wiecie, kult, mały tam grono fanów, którzy wychwalają i mówią, że jest super i że jest świetna.
Uuu.
Udało mi się uruchomić na emeryturze i ten.
<laughs> Emeryturze.
<laughs> Nie było to dobre. Może trzeba troszeczkę dłużej pograć, może odblokować nowe umiejętności, aby się dowiedzieć, co tam się dzieje, ale ogólnie gra wydaje się być no taka sobie.
No. Ale to całkiem ciekawe, no.
Ale to jest ciekawe, bo to jest gra, której na pewno nikt z was nie ma i na pewno nikt w to nie grał. Ja też tego nie znałem, poznałem tę grę z pół roku temu. Jestem w szoku, że w ogóle what? Skąd to się wzięło? Co tu jest? What? Ona jakoś tak urosła w cenę ostatnio też, że tam tanią grą nie jest, pewnie z 300 kosztuje. No niezbadane są ścieżki PlayStation 2, dlatego tak bardzo lubię na niego zbierać, bo właśnie ma takie ukryte, dziwne tytuły. Super to jest, bardzo mi to jara. Oczywiście na półeczkę zadowolony. A ty, Natalio, co masz w kolekcji? Oczywiście nie owijając w bawełnie, Natalio, to dla ciebie.
Co?
Kocham cię.
To dla mnie?
Oczywiście, że tak.
Wow!
Natalio! Wszystkiego najlepszego z okazji świąt. To twoja ulubiona kaseta. O, ale do góry nogami ją pokazałaś.
Dziękuję. O.
Pokaż tutaj widzom. To jest kaseta, którą oczywiście kolejny sezon, ulubiony serial i mój, i Natalii. O, patrz na to. Oh, this is good too. What the fuck is going on here?
No dobra, dzięki kochani, wesołych świąt, smacznego karpia, dużo prezentów i no, buziaczki.
To ja piosenką zakończę taką świąteczną, żeby wbić atmosferkę.
A, i szczęśliwego nowego roku!
Last Christmas I gave my heart, but the no dajesz. Very next day you give it away.
You gave it away.
This year to set me from tears, I give it to someone, I give it to someone special.
One special.
Poczekaj, bo ja zjeżdżam, teraz widzą. Uuuu, du, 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 du.
Ja też.
<laughs>
No skurcz cię złapał to starość.
Buziaczki!
I give you my precious, filthy little hobbits. Give it to me.